Czy to jest ostateczny gwóźdź do trumny dla brukselskiej elity? Jesteśmy świadkami dyplomatycznego trzęsienia ziemi, które wstrząsa samymi fundamentami Unii Europejskiej. Od miesięcy mainstreamowe media mówiły wam, że wszystko jest w porządku. Mówiły, że Giorgia Meloni podporządkowała się. Mówiły, że Ursula von der Leyen ma pełną kontrolę nad kontynentem. Kłamały. Dyplomatyczna maska oficjalnie opadła. Rzym zbuntował się. Do budynku Berlaymont w Brukseli dostarczono wiadomość, która wprawiła biurokratów w absolutną panikę. To nie jest tylko polityczna niezgoda. To jest deklaracja otwartej wojny wewnątrz bloku. Giorgia Meloni wreszcie powiedziała to, co myślą miliony Europejczyków i powiedziała to prosto w twarz przewodniczącej komisji. Dlaczego teraz? Co doprowadziło włoską premier do tego absolutnego punktu przełomu? Czy to duszącą hipokryzję Zielonego Ładu, tajne pakty migracyjne, które zalewają włoskie wybrzeża, czy upokarzające groźby finansowe, które Bruksela myślała, że może użyć, by uciszyć suwerenny naród Ursula von der Leyen, myślała, że może zastraszyć Włochy i zmusić je do poddania się. Myślała, że ma do czynienia z kolejnym politykiem, którym może manipulować. Myliła się. Śmiertelnie się myliła. Patrzymy na pęknięcie, które mogłoby sparaliżować cały proces decyzyjny Unii Europejskiej. Konkretna treść tej wiadomości jest tak wybuchowa, że grozi ujawnieniem kuluarowej dynamiki władzy, która nigdy nie miała ujrzeć światła dziennego. Von der Leyen jest podobno wściekła, ale Meloni nie ustępuje. Era milczenia się skończyła. Ultimatum Meloni nadeszło, a Bruksela nie jest gotowa na konsekwencje. Aby zrozumieć, dlaczego ta wiadomość jest całkowitą zmianą gry, musimy spojrzeć na układ z diabłem, który zawarto sześć miesięcy temu. Mainstreamowe media nie połączą za was tych kropek, ale oś czasu jest niepodważalna. Konflikt skupia się na trzech konkretnych filarach. Zdrada migracyjna, duszenie Zielonym Ładem i uzbrojenie Funduszu Odbudowy. Spójrzmy na zimne, twarde dane. Po pierwsze, zdrada migracyjna. Wcześniej w tym roku von der Leyen podróżowała do Lampedusy z Meloni. Stała przed kamerami, obiecując dziesięciopunktowy plan zatrzymania nielegalnych wyjazdów z Afryki Północnej. To był chwyt P R-owy. Od tego uścisku dłoni liczby upokorzyły Rzym. Według wyciekłych raportów Frontexu centralna trasa śródziemnomorska odnotowała pięćdziesiąt procent wzrost aktywności w porównaniu z poprzednim cyklem. Mówimy o ponad sto pięćdziesiąt tysięcy przybyciach bezpośrednio wpływających na włoską infrastrukturę. Wiadomość Meloni do von der Leyen skutecznie oskarża komisję o sabotaż. Oskarżenie jest konkretne. Bruksela celowo opóźnia wypłatę funduszy obiecanym Tunezji i Egiptowi. Funduszy przeznaczonych na zatrzymanie łodzi przed ich wypłynięciem. Dlaczego?
Ponieważ frakcje Zielonych i Socjalistów w Parlamencie Europejskim, koalicjanci von der Leyen blokują to z powodów humanitarnych. Meloni ma dość. Podobno posiada dowody, że N G O, finansowane częściowo z grantów U E, koordynują bezpośrednio z przemytnikami. Wiadomość sugeruje, że jeśli Bruksela nie wprowadzi blokady morskiej lub natychmiastowych repatriacji, Włochy jednostronnie zawieszą regulację dublińską. To znaczy zignorują prawo U E i zamkną granice. To jest opcja nuklearna. Po drugie, samobójczy pakt Zielonego Ładu. Ale kryzys migracyjny to tylko dym. Ogień to gospodarka. Von der Leyen naciska na przyspieszoną implementację standardów emisji Euro siedem i dyrektywy dotyczącej efektywności energetycznej budynków zielonych dla Włoch. To jest ekonomiczny wyrok śmierci. Włoska Konfederacja Przemysłu Confindustria szacuje, że to będzie kosztować włoskich właścicieli domów ponad czterdzieści miliardów euro w obowiązkowych renowacjach w ciągu najbliższych pięciu lat. Wiadomość Meloni ujawnia hipokryzję. Niemcy otrzymują wyjątki, by chronić swój upadający przemysł samochodowy i firmy jak Volkswagen, podczas gdy włoski przemysł jest duszony biurokracją. Meloni wskazuje na podwójne standardy. Wie, że niemiecka gospodarka obecnie się kurczy, chory człowiek Europy, a von der Leyen próbuje ratować swój własny kraj, poświęcając gospodarki południa. Po trzecie, finansowy szantaż, prawdziwy skandal. Oto najbardziej wybuchowa część. Źródła wewnątrz Rady Europejskiej sugerują, że zespół von der Leyen groził zamrożeniem kolejnej transzy funduszy Next Generation E U, czyli dziewiętnaście miliardów euro należnych Włochom, jeśli Meloni nie złagodzi swojej retoryki na temat suwerenności. Tu Meloni pękła. Zamiast ustąpić, wysłała kontrgroźbę, która przeraża komisję. Włochy są netto płatnikiem do różnych aspektów mechanizmu U E. Meloni grozi wetem wobec rewizji wieloletnich ram finansowych M F F. Bez głosu Włoch budżet U E jest zamrożony. Koniec z pieniędzmi dla Ukrainy, koniec z pieniędzmi na zieloną transformację, koniec z pieniędzmi na biurokrację von der Leyen. Wiadomość skierowana do przewodniczącej komisji nie była prośbą o negocjacje. To było ultimatum. Podobno zawierała frazę: nie będziemy bankomatem dla upadającego niemieckiego kompleksu przemysłowego, podczas gdy nasze granice są zalewane. Polityczne konsekwencje. Spójrzcie na timing. To przychodzi akurat wtedy, gdy E C R, europejscy konserwatyści i reformatorzy, rodzina partyjna Meloni zyskuje na popularności. Zdała sobie sprawę, że granie miło z E P Europejską Partią Ludową nie przyniosło żadnych rezultatów.
Von der Leyen jest teraz w potrzasku. Alienowała polski rząd. Jest w wojnie z Viktorem Orbanem. A teraz straciła jedynego znaczącego lidera w Europie Zachodniej, który był gotów z nią współpracować, Giorgię Meloni. To jest pęknięcie w osi francusko-niemieckiej, która już jest słaba, bo Macron jest kulawą kaczką, a Scholz notuje historycznie niskie sondaże. Meloni wie, że obecnie jest najsilniejszym liderem w Europie pod względem poparcia. Wykorzystuje tę władzę, by ujawnić porażki komisji. Brukselska bańka jest w szoku, bo myśleli, że pieniądze z planu odbudowy P N R R utrzymają Włochy na smyczy. Zapomnieli, że baza Meloni nie dba o brukselskich biurokratów. Dba o koszty życia i bezpieczeństwo ulic. Grożąc wysadzeniem negocjacji budżetowych, Meloni trzyma granat z wyciągniętą zawleczką, patrząc von der Leyen w oczy i prowokując ją do ruchu. Most między Rzymem a Brukselą nie tylko płonie, zawalił się do morza. Ta wiadomość od Giorgii Meloni do Ursuli von der Leyen sygnalizuje koniec uprzejmej fikcji, która trzymała Unię Europejską razem przez ostatnie pięć lat. Nie mylcie się, to nie jest ćwiczenia. Jeśli Włochy zrealizują groźbę weta rewizji budżetu lub zawieszenia regulacji dublińskiej, Komisja Europejska stanie w obliczu paraliżu, jakiego nigdy nie widzieliśmy. Von der Leyen teraz patrzy w lufę politycznego kryzysu, który mógłby zdefiniować jej dziedzictwo jako przewodniczącej, która straciła południe. Ale oto reality check. Meloni podejmuje ogromne ryzyko. Grożąc budżetem U E ryzykuje całkowitą izolację Włoch. Czy jest strategicznym geniuszem grającym w cztery D szachy, wreszcie domagając się szacunku, na jaki zasługuje jej naród? Czy gra niebezpieczną grę w pokera z włoską gospodarką, która mogłaby spektakularnie się zawalić? Wybory europejskie pokazały przesunięcie w prawo, a Meloni czuje wiatr w żaglach. Wierzę, że ludzie Europy mają dość niewybieranych biurokratów w Brukseli dyktujących cenę ich energii i bezpieczeństwo ich granic. Stawia na to, że inne narody, może Węgry, może Holandia dołączą do jej rebelii. Ale Bruksela to maszyna, która miażdży dissent. Czy komisja się zemści, czy odetnie kran z funduszami i wpędzi Włochy w recesję tylko po to, by udowodnić punkt? Oglądamy kolizję z dużą prędkością między suwerennością narodową a federalną biurokracją.